Pamiętaj, Iwano, o tych napastnikach.
Nie mają bramkarza.
Przynajmniej jednego.
No i co? Pamiętajcie o jednym napastniku. Dałeś grę z kontry i super defensywny.
Zrzuta.
To się przyda. I ustawmy się tak, żeby kontry nie były niebezpieczne.
Jest!
Brawo, panowie. Spokojnie, gramy dalej, strzelamy dalej bramki i pamiętamy o obronie.
Chyba to cwani.
A to wystarczy.
Potem potężna główka działa w końcu. Już myślałem, że poprzeczka będzie. Jezu.
Yeah.
Dobrze? Spokojnie, nie cieszmy się. Grajmy do końca.
Dlaczego ja to strzeliłem?
dziewięćdziesiąt minut na dobrych obrotach, z czystą głową, z obroną. Dwa spotkania mają takie być.
Nie ma problemu, postaram się. Przez środek.
Hmm. Szkoda. Na środek, bo ja wyszedłem i później nikt mnie nie asekurował.
No ja już nie zdążyłem.
Wiem.
Mm. Jest.
Yeah.
Jest.
Kar.
Nawet odbiorem nawet nie wchodziłem, kurwa no.
Jeszcze czerwone są.
Normalnie na kryciu. Na kryciu normalnie.
Dobra, cicho. Dobra.
Yes.
Jest.
Dziękuję ci.
Yeah. Nice. Yeah.
No, jak? Tak jest.
Yes.
Brawo. Zagrajmy jeszcze jeden mecz.
Nice, nice.
Wygrajmy go. Trochę